Hej, witam Was. U mnie już wiosna przyszła, część cytrusów wystawiłem. E, nowe cytrusy są dzisiaj wystawione, będą przesadzane i będzie robiona dzisiaj pielęgnacja przy nich. Ale chciałem Wam dzisiaj przedstawić pięć moich nowych cytrusów, które zakupiłem w tym roku, które wzbogacą moją kolekcję. E, są to cytrusy, które e, kupowałem e, pod smak. E, plus tutaj właśnie satsuma. Możecie zobaczyć, metr trzydzieści ma gdzieś, e, którą zakupiłem, bo po prostu e, nie tylko smakowo, mimo że jest dobra, ale jest bardziej odporna. Miałem już satsumę, ale była jakoś dziwnie zaszczepiona, że po prostu sobie nie za bardzo dawała radę. A to jest mój nowy okaz. Satsuma oficjalnie do minus ośmiu stopni wytrzymuje, chociaż do tych minus ośmiu bym jej nie trzymał niezabezpieczonej, ale tak do minus trzech spokojnie daje sobie radę. I tutaj też chciałem Wam pokazać super przykład, jak każdy cytrus powinien być sprzedawany. Zobaczcie, tutaj ma swój paszport, gdzie pisze, że to jest satsuma, ale jeszcze pisze, na czym jest zaszczepiona. Tutaj jest zaszczepiona na gorzkiej pomarańczy e, i tak powinien być sprzedany każdy cytrus. Nie tylko, że pisze, e, że cytryna albo mandarynka, albo jakiś inny, jakaś inna odmiana, tylko żeby dokładnie pisało, e, co to jest za gatunek, jaka odmiana i na czym szczepiona. Także to naprawdę byłoby super, bo jak wiecie, jaka jest podkładka, to też będziecie wiedzieć mniej więcej, jak ten cytrus będzie Wam się rozwijał. E, jeśli na przykład macie na tryfoliacie, to będzie to cytrus, który będzie trzymał się w ryzach, nie będzie się jakoś super rozrastał, ale będzie powiedzmy w jakiś tam sposób odporniejszy. Jeśli są zaszczepione na jakiejś tam cytrynie, e, zaraz będzie właśnie przykład, to wtedy wiecie, że powinien Wam się rozrosnąć ten cytrusik i być dużym drzewkiem. Ale przejdźmy do następnych. I tutaj jest kolejny przykład. Jest to um, Grapefruit Star Ruby, czyli będzie miał ładny e, taki różowy miąższ. Też jest zaszczepiony tutaj, zobaczcie, na gorzkiej pomarańczy. I na razie jest tutaj o tak w tej glinie, więc trzeba będzie troszeczkę jej się pozbyć i dzisiaj będzie przesadzanie. No i jest to taki okaz gdzieś koło metra sześćdziesięciu. Ta korona, jak widzicie, na razie jeszcze jest do obróbki. Dopiero zakupione było i, i trzeba będzie ją jakoś ładnie rozwinąć. Tutaj z boku jest pomarańcz.
Który, zobaczcie, jest też ładnie opisany. Jest odmiana navalina i zaszczepiona na cytrynie Volkamer. E, tutaj akurat e, ta podkładka e, jest dobra, jeśli chodzi o szybki rozrost cytrusów. Także mimo że na razie jest ta korona taka mała, kompaktowa, to wiem, że ma potencjał, żeby się ładnie rozwinąć i być dużym drzewkiem. Także to jest kolejny cytrus zakupiony, który zaraz będzie przesadzany. I przejdźmy tutaj dalej. Jeszcze zobaczcie, jeszcze jest wszystko troszeczkę pobrudzone, ale to zaraz będzie cała opieka robiona. I co my tutaj mamy? Zaraz zobaczmy, co tu na paszporcie pisze. To jest um, moja pomarańcza, która e, będzie krwawa, czyli będzie e, czerwonawa skórka i krwawy miąższ. Podobno bardzo słodka. I no, zobaczymy. W sumie dużo sobie um, obiecuję, jeśli chodzi o, o tą odmianę, że powinna być naprawdę super. I mam nadzieję, że tak będzie. Czy w tym roku zaowocuje, ciężko stwierdzić, dopiero będzie przesadzona. Ta ziemia, w której tu jest, to no, nie jest jeszcze tragiczna, jak niektóre. Jak na przykład zobaczcie to tutaj, o. Ale tak trzeba będzie przesadzana i trochę tej ziemi z zewnątrz będzie wytrąconej. Na pewno nie całej się pozbywam. Ja jak się pozbywam, to maksymalnie powiedzmy po dwa trzy centymetry z każdej strony. Oczywiście bardzo uważając, żeby korzeni nie uszkodzić. Tutaj, co jest ciekawe, jest zaszczepione w miarę nisko. Ale zobaczcie, jaki ładny pieniek. I idzie ładnie w górę, będzie się ładnie rozrastała. Na takiej podkładce można zaszczepić nisko, bo ona bardzo motywuje do wzrostu. Więc jeśli jest tak nisko zaszczepione, to tak czy jak możecie mieć duże drzewko. Jeśli byście mieli tak nisko zaszczepione e, e, jakiś tam gatunek czy odmianę na e, tryfoliacie, to wtedy mielibyście takie karłowate drzewko i raczej ciężko by było wam wyciągnąć je bardziej w górę. I ostatni, piąty cytrus to jest też grapefruit. E, jest to Marsh Seedless. Jest to e, cytrus, który tutaj na tym zdjęciu to akurat jest inny, to jest właśnie Star Ruby. Marsh Seedless jest żółty, w środku też jest żółtawy, też powinien być słodki. Nie było tutaj opisane, na czym jest zaszczepiony, a szkoda, ale skoro jest tak nisko zaszczepiony jak tutaj, to wychodzę z założenia też, też jest na e, cytrynie Volkamer, więc e, no zobaczymy. A tutaj, a zobaczcie, a tutaj jest też opisane, na czym jest zaszczepiony.
Musiałbym zobaczyć, co to dokładnie jest, ale nie jest to Volcano. No nic, ale na pewno coś, co bardzo motywuje do wzrostu, dlatego takie niskie szczepienia. Także zaraz się zabieram za opiekę, przycinanie maluteńkie, takie pielęgnacyjne, czyli to, co jest na razie obumarłe, uszkodzone. Przesadzanie już daje nawóz długoterminowy, osmokotę i niech rosną. Zobaczymy, czy jakieś owoce w tym roku będą, chociaż jeśli nawet będą, to raczej dopiero za jakiś czas. Pierwsze pójdzie wszystko w bryłę korzeniową, więc nawet jeśli będą, to będą po prostu niewymiarowe, będą małe. Ale za rok na pewno już będą fajne owocki. Także trzymajcie się. Pozdrawiam.